Siema widzowie, dzisiaj zdemaskujemy, kim jest babcia Marysia. O, ta oto osoba. Czekajcie. O, ta. Tak. Która ma
Gdzie jak to bez schabowego?
bardzo dużo osób na live'ach i ogólnie. Więc dzisiaj ją zdemaskujemy. I uważam, że to jest... O, zaraz wam pokażę. Uważam, że to jest ta osoba. Zaraz wam pokażę dlaczego. Wejdźmy sobie w live'a.
Dzień dobry, koń.
W urywki.
Nie.
Już taki głos ma nawet podobny, widać.
Bez byków chcę pogodzić.
Ale zaraz wam pokażę, czekaj, czekajcie. O, tutaj czat znalazłem. I dobra, pokazuję wam. Wejdziemy sobie w jego, no, taki jakiś randomowy film.
Minecraft Manhunt
Philips Perfect Care osiem tysięcy to najmocniejszy generator pary od marki numer jeden w prasowaniu.
Jakaś reklama. Dobra.
trzydziestego pierwszego
Kurde.
października na największą książkę nagle
Patrzcie, zaraz wam pokażę. O! Dobra, trochę zeskipuję, jak on coś się bił. Dobra. Albo czekajcie, jak robił opening. O, taki. Dobra, widzę. Pa, widzicie to? Sloty. Tutaj na drugim ma mieczyk, tutaj też na drugim. No kto tak normalny ma pod piątką kilof i pod pierwszym na przykład jabłka i tak dalej. Jeszcze coś. Czat. Widzicie, jak wygląda czat? Jest dziwnie podobny. No nie? Tak idealnie. Kto taki w ogóle ma czat? No wiem, że dużo osób ma, no ale uważam, że to jest on. No popatrzmy sobie na czata. Wejdźmy sobie jeszcze może na inny filmik jakiś.
Minecraft
O taki na przykład.
Minecraft Manhunt
Zobaczmy, jak tutaj gra na jakich slotach.
Looting, looting trzy.
No mieczyk na drugim, na piątym kilof.
Dobra, mamy debris. Cztery debrisa.
No widzę, no nie oszukujmy się, kto tak gra.
Serio? Tak. Ej, ja, te, a ja też mam.
A, jeszcze na...
Mamy cztery debrisa, dobra.
Y, tutaj na ostatnim bloki zazwyczaj i tam też miał, bo...
Stary. Dobra, ja tego nie widziałem, stary. Ej, tu jest magma cream, możemy zrobić potki.
Czekajcie, zaraz wam to znajdę.
Albo on nie miał perł.
O, teraz tutaj ma bloki. I patrzcie, gdzieś tutaj też miał bloki. O, proszę bardzo. Też mam tutaj bloki, tutaj kilof, tutaj mieczyk, a tutaj jedzenie. Więc... No, to jest dziwne strasznie, więc uważam, że to jest on. No i posłuchaj, posłuchajcie sobie go.
trzydziestego pierwszego października na największym serwerze w Polsce, ale teraz jest on w trakcie modernizacji, bo pojawiły się
I teraz on.
No chyba tak, no.
Ja pierdzielę, babciu.
Ja pierdzielę, no. Co ja mam zrobić?
No tak trochę słychać, ale nie aż tak mocno, ale trochę słychać. I w ogóle zauważyłem, że on ma po siedem tysięcy tam osób na tych live'ach. Więc no, tutaj nieźle. I będzie stream babunki z kamerką. Chyba uzupełnili ten cel, więc może będzie ten stream, no to wtedy zobaczymy, czy to jest faktycznie on. Nie pamiętam, czy on pokazywał tutaj twarz, ale wydaje mi się, że na streamach pokazywał twarz. Wydaje mi się, że pokazywał, albo nie pokazywał. O, no, to jest jego twarz. Jak on pokaże, no to będzie dobrze. Chyba że sobie gdzieś zamieni, żeby wyglądać jak to babcia, nie?
No i widzowie, no uważam, że to on. Możecie też pisać w komentarzach, czy też, czy też myślicie, że to jest on.
trzydziestego pierwszego października.
No bo akurat to bardzo podejrzanie wygląda, że on, no, no nie oszukujmy się, kto tak, tak, kto tak ma ustawione sloty, no. Tylko widać, czat też ma identyczny dosłownie. O, tutaj akurat nie widać. A jeszcze raz wam pokażę. O, no widzicie, no kurde, pyk, pyk, pyk. No nie wiem, to jest zbyt podobne. No tylko tego moda wyłączył, żeby chyba ludzie od razu nie zobaczyli, że to on. Ale wszystko jest inne tak samo, więc no uważam, że to są. No i dobra, widzowie, możecie mówić, to by było chyba na tyle. Możecie pisać w komentarzach, czy też tak uważacie, że to on, po tym, co powiedziałem. I dziękuję za oglądanie. I elo.